Podpisujecie się? Proszę bardzo.
Się musimy spotkać. Może przyjdziesz na chwilę.
Do internetu zgłosić trzeba.
Poczekaj pan. No, tak.
Może.
Jesteśmy w punkcie szóstym, podjęcie uchwały Rady Powiatu w sprawie rozwiązania, niewyrażenia zgody na rozwiązanie stosunku pracy z radnym powiatu kamiennogórskiego. Ze względu na to, że zgodziłem się, aby w imieniu pracodawcy ci państwo z Dolnośląskiej Izby Rolniczej brali udział w sesji. Bardzo tego chcieli. Następnie pani powiedziała, że chce jednak na wizji przemawiać. Teraz mam informację mailową, że w imieniu tej izby będzie przemawiał mecenas. Ze względu, proszę państwa, na to, że wszyscy państwo otrzymywali na bieżąco pisma z Dolnośląskiej Izby Rolniczej, które były kierowane do nas. Ja będę prosił pana mecenasa, żeby nie powielał w sensu stricte, ani nie przywoływał wyroków naczelnych sądów administracyjnych czy innych, bo to każda sprawa ma swój jakby tok i swoje uwarunkowania. Dlatego, panie Tomaszu, czy ten pan mecenas mnie słyszy? Bo zamiast pani dyrektor będzie przemawiał pan mecenas.
Tak, dzień dobry, jestem.
O, dzień dobry, panie mecenasie. Andrzej Mankiewicz, przewodniczący Rady Powiatu Kamiennogórskiego. Jeszcze raz powtórzę, został pan upoważniony, jak rozumiem, przez panią dyrektor biura, panią Urszulę Solińską-Marek, do zabrania głosu w imieniu pracodawcy w celu uzasadnienia, dlaczego państwo chcecie rozwiązać stosunek pracy z radną powiatu kamiennogórskiego, panią Bożeną Kończak. Ze względu na to, że prowadzimy te obrady dość intensywnie, prosiłbym się ograniczyć do 10 minut i nie powielania jakby tych kwestii, które były podnoszone w pismach, ponieważ wszyscy już się żeśmy z nimi zapoznali, ale jeżeli pan by chciał w kilku słowach wystąpić w uzasadnieniu tych działań, to prosiłbym bardzo o zabranie głosu. Biorąc pod uwagę oczywiście te sugestie, które przed chwilą wypowiedziałem. Udzielam panu mecenasowi głosu.
Bardzo dziękuję. Szanowni Państwo, skoro mieli Państwo już możliwość zapoznania się z tym wnioskiem, pragnę wskazać, że zgodnie z przepisami, z tym artykułem 22 ustawy o samorządzie powiatowym, Rada może wyrazić, nie wyrazić zgodę na rozwiązanie z radnym stosunku pracy w sytuacji, kiedy właśnie wyraża zgodę na rozwiązanie w sytuacji, kiedy nie ma to związku z, to rozwiązanie nie ma związku z wykonywaniem mandatu radnego. Jak Państwo mieli możliwość zapoznania się z tym Istotnym piśmie, w którym wnosi się o wyrażenie zgody. To rozwiązanie nie ma żadnego związku z wykonywaniem mandatu radnego, albowiem ma ono związku z procedurami, z uchwałą Dolnośląskiej Izby Rolniczej, Walnego Zgromadzenia Izby Rolniczej Delegatów, które podjęło uchwałę, że zakazuje się łączenia stanowisk
Nie wiem, czy to ma znaczenie, ale jego chyba trzeba poinformować, że jest transmitowane i nagrywane, nie? Prawnik, więc wiesz.
pracownika i delegata do walnego zgromadzenia. Nie radnego Rady Powiatu, tylko delegata do walnego zgromadzenia. To jest takie ciało wybieralne izby, a więc takiego organu wewnętrznego. W Izbie były już jakby tego typu procedury, czy też tego typu zakazy istniały również wcześniej w stosunku do różnych osób. To nie dotyczy tylko i wyłącznie pani Bożeny Kończak, to dotyczy wszystkich osób, które nie mogą jak gdyby łączyć tych funkcji. I to jest tylko tyle, to nie ma żadnego związku z pełnieniem przez panią funkcji w Radzie Powiatu. Więc tutaj już przywołując te orzeczenia wszystkich sądów administracyjnych, których pan mówił, żeby nie przywoływać, które stanowią o tym, że jeżeli nie ma żadnego związku to rozwiązanie z wykonywaniem mandatu Rady, Rada jakby no nie ma możliwości, żeby nie zgodzić się na to. No potem tego typu uchwała Rady jest weryfikowana przez sąd administracyjny, no i w razie niekorzystnego rozstrzygnięcia no też jest obciążana kosztami, więc prosiłbym tutaj pod rozwagę wziąć te aspekty prawne, które wynikają z tego artykułu 22 ustawy. Dziękuję bardzo.
Dziękuję panu mecenasowi. Ja rozumiem, że pan wie, że pan jest na żywo, był pan na żywo na sesji Rady, także pozwolił nam pan użyć wizerunku i żeby nie było problemów z RODO. Jak rozumiem.
Proszę bardzo, nie wstydzę się tego.
No to dziękujemy panu mecenasowi. Przechodzimy do dalszych obrad. Rozumiem, że pan mecenas wyraził swoje stanowisko i teraz będzie chciał może posłuchać, jednakże już głosu nie będziemy więcej jakby zabierali. Proszę przedstawiciela rolników czy naszej powiatowej Izby Rolniczej o zabranie głosu. Proszę, podchodząc o przedstawienie się, no pan akurat jest znany, ale podchodząc do mównicy, proszę o przedstawienie i jaką organizację pan reprezentuje. Nacisnąć proszę mikrofon.
Dzień dobry Państwu, Sylwester Wańczyk, delegat Rady Powiatowej Kamienna Góra na walne zgromadzenie do Dolnośląskiej Izby Rolniczej. Szanowni Państwo, trudno mi się zgodzić z tym, co pan Prawnik akurat naszej izby powiedział, dlatego że ja w swoim informacji mam, że tak funkcja była już pełniona, nawet pan dyrektor biura pełnił funkcję również jako delegat, czy jako dyrektor, nie dyrektor, tylko jako przewodniczący Rady Powiatowej i był dyrektorem biura. To jest jedna niezgodność. Natomiast przede wszystkim chciałbym zwrócić uwagę na to, że to jest politycznie ukartowane. Bardzo przepraszam, ale tak to wygląda, bo zaczęło się wszystko w listopadzie, jak chcieli zlikwidować nasze biuro powiatowe i zwolnić panią Bożenę. Oczywiście, jak widzicie państwo, pani Bożena ma za sobą tutaj gro ludzi, którzy wiele jej zawdzięczają i myślę, że również w powiecie, ale nie tylko w powiecie, ale w Dolnośląskiem jest wiele osób, które wie, ile ona zrobiła dla izb rolnych. Nie wnikam, nie chcę oceniać, czy należy zwolnić, czy nie. Chcę tylko powiedzieć, że nie należy robić to w ten sposób. To jest pierwsza sprawa. Gdy my przeciwstawiliśmy się likwidacji biura, dlatego że potrzebujemy tego biura, że jest dużo naprawdę ważnych spraw, które tutaj, czy kwestia mleka, nie wiem, czy państwo wiecie, ale na terenie Dolnego Śląska to mleko właściwie jest w Kamiennej Górze produkowane i niewielkie dwie mleczarnie, to jest Góra i Międzybórz, którzy ściągają z innych regionów mleko, bo tam u siebie nie mają po prostu rolników. Natomiast my tutaj mamy naprawdę jeszcze wielu rolników, którzy produkują to mleko i zaraz znikną. Właściwie dzięki pani Bożenie to funkcjonuje, tak? Że ona się wstawia za nami, wyjaśnia, czy jak nawet autostradę budują i prąd wyłączają rolnikowi, żeby ten rolnik mógł wydoić te krowy, to również ona coś robi, próbuje to po godzinach. Ale to mówię, to jest inny temat. Przepraszam, mam się streszczać. Więc uchwała, którą przywołał pan prawnik, była 22 maja czy 21 maja 2022. Natomiast od listopada się ciągło. Jak się samorząd przeciwstawił o zwolnienie, to zaniechano zwolnienia. I później w trakcie walnego zgromadzenia, notabene nieudolnie przygotowanego, nic nie było mowy o wpisie, o którym była mowa, czyli niełączenie etatu z funkcją. Natomiast, że na walnym ta uchwała została przygotowana źle, szybko zrobiono online'owe spotkanie i tam dopisano o niełączenie tych dwóch etatów. Czyli uchwała, tak jak brzmi, mówi się o dietach, a nie było o łączeniu i niełączeniu etatów. Natomiast, że wpleciono to zdanie, to tak sposobem chytrym próbowano właściwie Oszukać delegatów walnego zgromadzenia. Rzeczywiście oni się zgodzili, przegłosowali, ale nikt tego nie brał pod rozmowę. Z tego, co mi wiadomo, bo pytałem, to nawet na posiedzeniu zarządu nie było mowy o tym, aby ten wpis w tej uchwale się znalazł. Tak więc mniemam, że to wszystko jest ukartowane, aby po prostu zwolnić panią Bożenę Kończak. Dziękuję.
Dziękuję. Czy ktoś jeszcze z zaproszonych gości? Proszę bardzo o przedstawienie się i jaka organizacja i zabranie głosu.
Dzień dobry Państwu. Jestem z gminy Marciszów. Pełnię funkcję przewodniczącego Komisji Rolnej. Dzisiaj tutaj nie jestem jako przewodniczący Komisji Rolnej, reprezentuję rolników z gminy Marciszów, żeby było jasne. I powiem tak, no trochę mi jest przykro, że sprawy tak w Izbie zaszły, jak zaszły, bo powiem, że byłem założycielem Dolnośląskiej Izby Rolniczej, znaczy pierw jeszcze w Jeleniej Górze zakładaliśmy samorząd rolniczy, tą Izbę Rolniczą, później we Wrocławiu i trochę swojego życia zostawiłem w tej izbie i nigdy nie było tak, że po prostu zarząd izby walczy, powiedzmy, bo my to tak odczuwamy jako rolnicy, walczy z samorządem powiatowym. No, nazywamy się samorządem rolniczym, więc powinniśmy robić wszystko, żeby reprezentować godnie tych rolników. I teraz powiem to tak, że powiedzmy, tutaj już Sylwek powiedział, że powiat kamiennogórski specyficzny, hodowla bydła mlecznego, mięsnego jest to w skali województwa, to jest to taki specyficzny rejon, gdzie jest tego dużo, jeszcze to się zostało, bo gdzie indziej to już rolnicy stwierdzili, że wołowiny i mleka to się nie opłaca produkować. My ze względu na trudne warunki jeszcze to robimy. I powiem tak, no szkoda, że, bo obserwuję ten temat już jakiś czas, od listopada, gdzie próbowano odebrać biuro, próbowano zwolnić pracownika i powiem tak, no jak sobie ten zarząd Dolnośląskiej Izby Rolniczej wyobraża, że na powiecie kamiennogórskim będzie to wszystko funkcjonować. Jeżeli my robimy takie rzeczy w tej chwili, takie podchody, wstyd mi powiem za to, bo powiem, że tutaj bez pracownika to my sobie nie wyobrażamy funkcjonowania tej powiatowej izby. Próbowano, jak mówiłem, odebrać biuro, biuro jakoś tam zorganizowaliśmy i w tej chwili to Powiem, niech się zarząd zastanowi nad tym, co robi. Mówiono, że ze względów oszczędności ten etat będzie likwidowany, bo nam tak to przedstawiano. Po czym słyszałem, bo ja już w izbie nie jestem, że zarząd sobie podniósł diety, no to więc się pytam, gdzie to oszczędzamy? Nie oszczędzajmy na biurach powiatowych, oszczędzajmy tam u góry, a w biurze zostawmy pracownika, niech tu funkcjonuje. Dziękuję bardzo.
Dziękuję. Czy ktoś jeszcze z Państwa zaproszonych chciałby zabrać głos? Czy ktoś z Państwa radnych chciałby zabrać głos? Nie widzę. A jest pan Ireneusz Kordziński, przepraszam, pan radny Ireneusz Kordziński.
Ja dziękuję bardzo za udzielenie głosu. Panie Przewodniczący, Szanowna Rado. Ja sobie zadaję takie pytanie i Państwo na pewno też, bo tutaj głos nasz radnych jest też bardzo ważny. Czym tak sobie zawiniła pani Bożena Kończak? Czy tym, że jest osobą, która jest poważana na terenie naszego powiatu, że jest znana w naszym środowisku rolnym i temu środowisku przyczyniła się do tego, że naprawdę jest pomocna, kompetentna i oddana wszystkim, nie tylko rolnikom, ale całemu temu środowisku. Rozmawialiśmy również z wieloma rolnikami na terenie naszego powiatu. Oni są również tego samego zdania co my. Pomocna, kompetentna i osoba na stanowisku od wielu, wielu lat. Tutaj należałoby zadać pytanie może do pana mecenasa. Czy zaproponowano w ogóle pani Bożenie Kończak, zgodnie z tym unormowaniem w uchwale, że pełni dwie funkcje? Czy były takie rozmowy przeprowadzone, którą z tych funkcji chce zrezygnować, jeżeli już taki przepis musiałby wejść w życie? Czy takie rozmowy były? Czy w ogóle prawo działa wstecz? Uchwała została podjęta na początku tego roku. Czy to się odnosi do wszystkich obecnie pracujących w Dolnośląskiej Izbie Rolnej, czy tylko akurat w tym przypadku? I czy w ogóle zarząd Dolnośląskiej Izby Rolnej ma taką drugą osobę? Bo chyba nie wyobrażamy sobie, żeby na terenie naszego powiatu nie było biura regionalnego Dolnośląskiej Izby Rolnej. Kto będzie pomagał naszym rolnikom? Kto będzie pomagał im we wszystkich działaniach, które są potrzebne i były potrzebne do tej pory? I ostatnie pytanie. Z 26 biur powiatowych, czy są też takie przypadki, jak jest teraz przypadek, który my tutaj procedujemy? Czy w tych 26 powiatowych biurach również nastąpiły zwolnienia z takiego samego tytułu? Dziękuję.
Dziękuję. Czy ktoś jeszcze z Państwa zabrać chciał głos? Nie widzę. Panie mecenasie, czy pan by krótko chciał się odnieść?
Tak, ja bardzo chciałem się odnieść tutaj, słyszałem te głosy. Chciałem tylko podkreślić, Uchwała Rady Powiatu, czy też ta kwestia tego dzisiejszego posiedzenia dotyczy stricte formalnych. Tutaj nie są rozpatrywane kwestie, czy pani Bożena Kończak jest zasłużoną dla powiatu, dla rolników.
Merytoryczne.
Ja, pracodawca tego, ja osobiście temu nie przeczę, absolutnie z wieloma głosami się zgadzam. Natomiast kwestia tego merytorycznego rozwiązania umowy o pracę nie jest przedmiotem tego dzisiejszego posiedzenia. Dzisiejsze posiedzenie dotyczy tylko kwestii takiej, czy to rozwiązanie ma związek z pełnieniem funkcji radnego powiatu. Innymi słowy, czy Dolnośląska Izba Rolnicza chce panią Bożenę Kończak zwolnić z tego tytułu, że pełni funkcję radnej Rady Powiatu Kamiennogórskiego, a tak nie jest w tej sytuacji. I to jest tylko przedmiotem tego postępowania. Pozostałe te kwestie, które były tutaj podnoszone przez państwa rolników, to są kwestie, które mogą być rozpatrywane potem na dalszym etapie przy rozwiązywaniu umowy. Natomiast tutaj na tym etapie to nie jest przedmiot debaty. Tyle chciałbym podkreślić. Dziękuję.
Dziękuję, panie mecenasie. Kończę dyskusję w tej sprawie. Ja tylko napomnę, że sprawy pracownicze rozstrzygają w Polsce sądy pracy, także merytorycznie, czy to było tak, czy tak, już pozostawiam do państwa oceny. Ja pozwolę sobie przedstawić projekt uchwały ze względu na tą korespondencję szeroką z właśnie Dolnośląską Izbą Rolniczą, gdzie żeśmy wyrażali zgodę i głosowaliśmy przeciwko. Zarzucono nam, że powinna być uchwała o niewyrażeniu zgody. No teraz zarzucono mi, że jestem tendencyjny i już wskazuję, jaki będzie a priori wynik głosowania. Natomiast pozwolę sobie Państwu przeczytać tą uchwałę już tak, jak ta Dolnośląska Izba chce w swoich pismach. Jest to uchwała Rady Powiatu Kamiennogórskiego w sprawie niewyrażania zgody na rozwiązanie stosunku pracy z radnym powiatu kamiennogórskiego. Podana jest podstawa prawna. Paragraf pierwszy. Nie wyraża się zgody na rozwiązanie stosunku pracy zawartą pomiędzy radną Rady Powiatu Kamiennogórskiego panią Bożeną Kończak a pracodawcą Dolnośląską Izbą Rolniczą we Wrocławiu. Paragraf drugi. Zobowiązuje się przewodniczącego Rady do przekazania niniejszej uchwały pracodawcy i radnej. Paragraf trzeci. Wykonanie uchwały powierza się przewodniczącemu Rady Powiatu Kamiennogórskiego. I punkt czwarty. Uchwała wchodzi w życie z dniem podjęcia. Pozwolę sobie uzasadnienie Bo wszystkie pisma Państwo otrzymali, również wyjaśnienia pani radnej Kończak też Państwo żeście otrzymali. Ja przeczytam uzasadnienie do uchwały. Tutaj pragnę podkreślić, że oczywiście to nie jest ocena merytorycznej pracy pani Bożeny Kończak, która jak widać jest bardzo wysoko oceniana, tylko Państwo z Izby zasłaniają się względami formalnymi, które sami stworzyli na potrzebie wykonania tej czynności, czyli rozwiązania stosunku pracy z panią. Dziękuję Państwu, dziękuję. Dziękuję. Także no jeżeli ktoś tak przedstawia prawo, także proszę Państwa też wystrzegajmy się, ja się też wystrzegam, należy wypowiedzi rozpoczynać od moim zdaniem, bo tu nikt nie jest wyrokiem, nikt nie jest sądem i moim zdaniem to wygląda tak, moim zdaniem to wygląda tak. Także przejdę do przeczytania uzasadnienia. W dniu 3 października, przepraszam, bo to są dodali. W dniu 3 października 2022 roku do Rady Powiatu Kamiennogórskiego wpłynął wniosek dyrektora Biura Dolnośląskiej Izby Rolniczej we Wrocławiu o wyrażenie zgody na rozwiązanie stosunku pracy za wypowiedzeniem z radną Rady Powiatu Kamiennogórskiego panią Bożeną Kończak, będącą pracownikiem DIR we Wrocławiu, zwanym dalej także pracodawcą, zatrudnionym na stanowisku kierownika biura terenowego na podstawie umowy o pracę na czas nieokreślony i będąca jednocześnie przewodniczącą Rady Powiatu Dolnośląskiej Izby Rolniczej. We wniosku wskazano, że podstawą rozwiązania stosunku pracy nie są zdarzenia związane z wykonywaniem przez panią Bożenę Kończak mandatu radnej, tylko zakaz łączenia funkcji w organach Izby z zatrudnieniem w Izbie na umowę o pracę zawarty w treści paragrafu 4 uchwały Walnego Zgromadzenia Dolnośląskiej Izby Rolniczej z dnia 27 maja 2022 roku w sprawie zasad ustalania diet członkom Walnego Zgromadzenia, Zarządu, Komisji Problemowych, Komisji Rewizyjnej, Rady Powiatowej Izby, delegatowi do Krajowej Rady Izb Rolniczych oraz zwrotu kosztów podróży służbowych. Pracodawca skonstatował, że skoro radna Bożena Kończak jest zatrudniona w Dolnośląskiej Izbie Rolniczej i pełni zarazem funkcję w statutowych organach Izby, to fakt ten uniemożliwia jej dalsze zatrudnienie na podstawie umowy o pracę. Dalej pracodawca podkreślił, że Zarząd Dolnośląskiej Izby Rolniczej ma obowiązek przestrzegania przepisów wskazanej uchwały, albowiem z artykułem 10 punkt 1 ustawy z dnia 14 grudnia, tu jest błąd, bo jest 2995, to jest oczywista omyłka pisarska. Chodzi o ustawę z 14 grudnia o izbach rolniczych oraz ustęp 16, paragraf 1 statutu Izby Walne Zgromadzenie jest najwyższym organem Izby. Zgodnie z przepisem artykułu 22 ustęp 2 ustawy z dnia 5 czerwca 1998 roku o samorządzie powiatowym rozwiązanie z radnym stosunku pracy wymaga uprzedniej zgody Rady Powiatu, której radny jest członkiem. Rada Powiatu odmówi zgody na rozwiązanie stosunku pracy z radnym, jeżeli podstawą tego rozwiązania są zdarzenia związane z wykonywaniem przez radną mandatu.
W ocenie Rady Powiatu wniosek Dolnośląskiej Izby Rolniczej nie zasługuje na uwzględnienie. W pierwszej kolejności należy wskazać, że do wniosku nie no skoro nie są tacy formaliści. W pierwszej kolejności należy wskazać, że do wniosku nie dołączono odpisu uchwały Walnego Zgromadzenia Dolnośląskiej Izby Rolniczej z dnia 27 maja 2022 w sprawie zasad ustalania diet członkom Walnego Zgromadzenia, Zarządu, Komisji Problemowych, Komisji Rewizyjnej, Rady Powiatowej Izby, delegatowi do Krajowej Rady Izb Rolniczych oraz zwrotu kosztów podróży służbowych, której postanowienia w paragrafie 4 stanowią według pracodawcy brak możliwości łączenia zatrudnienia w Izbie z pełnieniem funkcji w organach Izby. Okoliczność ta uniemożliwia Radzie Powiatu Kamiennogórskiego dokonanie weryfikacji twierdzeń pracodawcy, zaś Rada nie jest zobowiązana samodzielnie poszukiwać dowodów na poparcie jego twierdzeń. Punkt drugi. Kolejną przyczyną powodującą brak uwzględnienia wniosku pracodawcy jest okoliczność braku wyjaśnienia przez pracodawcę, czy przed podjęciem decyzji o zakończeniu umowy o pracę z radną Bożeną Kończak podjęto próbę innego rozwiązania problemów. Rozwiązanie stosunku pracy jest najdalej idącym i najbardziej ingerującym w sytuację pracownika środkiem, wywołującym następstwa nie tylko w sferze zatrudnienia pracownika, ale i w sferze jego sytuacji rodzinnej oraz bytowej, ponieważ prowadzi do pozbawienia źródła dochodu. W tej sytuacji decydowanie o podjęciu najbardziej radykalnej formy wykonania dyspozycji wewnętrznych przepisów Dolnośląskiej Izby Rolniczej we Wrocławiu, przy czym ich istnienie zostało udowodnione, co omówiono w akapicie pierwszym, bez rozpatrzenia możliwości rozwiązania problemu innymi środkami nie może zostać zaakceptowane. I w punkcie trzecim radna jest jedyną osobą, która łączy zatrudnienie w Dolnośląskiej Izbie Rolniczej we Wrocławiu z funkcją piastowaną w organach tej izby. To jest funkcja przewodniczącej Rady Powiatowej Dolnośląskiej Izby Rolniczej. Do tej pory fakt ten w żaden sposób nie przeszkadzał pracodawcy i nagle z niejasnych powodów okoliczność tę uznano za niewłaściwą. Okoliczności te pozwalają przyjąć, że zamiar rozwiązania przez pracodawcę stosunku pracy z radną Kończak ma podłoże związane z funkcjonowaniem radnej w Radzie Powiatu Kamiennogórskiego. Mając powyższe na uwadze, odmówiono wyrażenia zgody na rozwiązanie przez Dolnośląską Izbę Rolniczą we Wrocławiu stosunku pracy z radną Powiatu Kamiennogórskiego panią Bożeną Kończak. W kwestii formalnej, czy ktoś by chciał zabrać jeszcze głos? Nie widzę. Czyli proszę... A przepraszam, bo ja muszę okulary ubrać. Proszę bardzo, ale proszę pana, jesteśmy w trakcie głosowania. Dosłownie, jeżeli pan chce zabrać głos bardzo krótko, to prosiłbym. Proszę, to proszę do mównicy. My tu nie odmawiamy mieszkańcom jakby kontaktu z nami, tylko już jesteśmy w trakcie głosowania, ale jeszcze, proszę bardzo.
Dzień dobry Państwu. Ja jestem radnym Rady Dolnośląskiej Izby Rolniczej Powiatu Kamiennogórskiego. Słyszałem tutaj pana, który
Mecenas.
Mecenasa, który mówił to, co on wyszkolony jest w tym temacie, więc ładnie nam to wszystko przedstawia. Ja powiem krótko, powiem tak, jak to rolnicy rozumieją u nas i tak jak rolnicy ciężko pracują na naszych glebach, bo jeżeli chodzi o cały Dolny Śląsk, nasi rolnicy mają najciężej, najcięższe gleby, najcięższe tereny, gdzie naprawdę muszą skłaniać się nisko po tego ziemniaka, żeby jego zjeść. Proszę Państwa, to ja bym nie powiedział, że to tylko chodzi o same nazwisko pani Bożeny Kończak. Tu chodzi o to, żeby absolutnie w naszym powiecie zlikwidować biuro. Kto nami będzie zarządzał? Ktoś ma do nas dojeżdżać, czyli to ja bym porównał do czego? Do takiego leczenia człowieka, jak mieliśmy w trakcie pandemii, leczenia online, tak? Chirurg powie, zrób sobie zdjęcie, powiedzmy sobie nogi czy czegoś, ja ci powiem, w którym miejscu masz złamane. Nikt nas nie zrozumie, bo rolnicy z nizin, oni nie rozumieją nas tutaj. Oni nie wiedzą, co tutaj się u nas dzieje. My musimy mieć własne biuro, naszych rolników wspomagać. Powiedzieliśmy, jeżeli nas pozbawią tego, to nasi rolnicy i nasze tereny po prostu upadną całkowicie. A jak tutaj wcześniej mówił pan Andrzej, mamy jeszcze tą mleczarnię, jeszcze te krowy u nas jakoś żyją, jeszcze są. Dajmy szansę i nie zgódźmy się, bo powinniśmy wszyscy razem się trzymać, żebyśmy nie zgodzili się na to. Biuro terenowe było, jest i powinno być. Dziękuję Państwu bardzo.
Dziękuję. No wyjątkowo, proszę Państwa, dopuściliśmy pana radnego do głosu. Przechodzimy do głosowania. Przypomnę, że to jest uchwała w sprawie niewyrażenia zgody na rozwiązanie stosunku pracy z radnym powiatu kamiennogórskiego. Kto jest za, proszę o przyciśnięcie przycisku i wysłanie, podniesienie ręki, przepraszam. Dziękuję. W wyniku głosowania Rada Powiatu Kamiennogórskiego nie wyraziła zgody na rozwiązanie stosunku pracy z radnym powiatu kamiennogórskiego, panią Bożeną Kończak. Dziękuję Państwu ślicznie. Ogłaszam 5 minut przerwy. 15 za.